Dzisiaj zagramy w Minecrafta, w którym będziemy dostawali prezenty od świętego Mikołaja. A dokładniej mówiąc, crafting świątecznych, customowych przedmiotów, dzięki którym możemy robić porąbane rzeczy. A ja chyba będę chory tak na same święta. I zaczynajmy. Bęk! Okej, znajdujemy się w totalnie dziwnym miejscu. Ale to nawet dobrze, bo dzisiaj będziemy chcieli się głównie skupić i na lodzie, i na cukrze, bo jakby on będzie głównym składnikiem do craftingu różnych rzeczy. I nawet widzę, <laughs> państwo, już ścinę cukrową, no nie ma jej zbyt dużo, ale zobaczymy pierwszą rzecz, jaką będziemy mogli sobie zrobić przy wykorzystaniu chyba patyka i cukru. Generalnie dużo rzeczy możemy dzisiaj otoczyć cukrem i dostawać totalnie świąteczne przedmioty. Dobra, ja 8 cukru, zrobię sobie narzędzia i pójdziemy gdzieś wyżej. Tym bardziej, że potrzebuję jeszcze owieczki, bo jest jedna fajna rzecz, którą możemy tutaj zrobić, a mianowicie po prostu prezent od Mikołaja. Otworzyć go i zobaczyć, co ciekawego nam wypadnie. A przy okazji w komentarzu możecie napisać, co wy byście chcieli dostać na święta. To przypnę wam serduszko, to może się spełni. Ja to na przykład książkę chciał dostać. Taka mi się podobała, Nawyki 2.0 Macieja Wieczorka, fajnie by było. Albo jakieś nowe BMW, jak będzie hojny Mikołaj, zobaczymy. Dobra, trochę mnie poniosło z tym drewnem, zebrałem tego zdecydowanie za dużo, ale dobra, możemy zrobić patyki, możemy zrobić sobie kilof. No i czekaj, jak ja mam tyle drewna, zrób sobie te patyki i dajmy tutaj patyk i cukier bodajże, to trzeba było, czekaj, nie, okej, musimy otoczyć właśnie to i dostajemy <laughs> słodki cukierek, który możemy sprawdzić, co nam da, gdy go zjemy. Candy cane, okej, czyli mamy taką laskę, jakby nigdy takiej nie jadłem, ale sprawdźmy, co się stanie, kiedy ją zjem jakby. Wow! Co jest? Halo! Na 2 minuty, jakie ty dostałeś? Jezu, efekty, chłopie, ty pierdzisz teraz Mikołajem. Okej, ja chcę takich więcej. Podoba mi się. <laughs> Już jest fajnie. I powoli tracę głos, coś tak czuję, no to nie jest aż tak fajne. Dlaczego ja tak widzę, jakbym miał nagle z 2 metry, halo, jakby boję się delikatnie grać. No i już mamy mały problem, bo zużyłem <laughs> cały cukier, jaki miałem. A tam widzę, że chyba jest wioska, więc tam będziemy... Jeny, jakie to jest kozackie! Ja takie laski musimy sobie zostawić na sam koniec odcinka, myślę. Wow, jaki kozak w ogóle to jest. Uuu, pyk! Zbyszek, dzień dobry! Mam siłę 3? Czekaj, czy ja go jestem w stanie utłuc na przykład, jak teraz tacy jesteśmy? Jest tutaj wyro? Nie ma. Ja muszę się przespać, halo! A jakbym tak Zbyszka utłukł, to by było naprawdę niesamowicie. Panie, weź mnie przepuść, dobra, już teraz? I sprawdźmy co... O, patrz, dobrze, że żeś go nie tłukł, bo się akurat skończyło. To ja się prześpię może jednak, to będzie dobry pan. Ej, jakie potwory są w pobliżu? Co tu jest u góry? Czy to się dom na domu stworzył? Co się dzieje? <laughs> Chłopie, coś ty zrobił! Mam nadzieję, że teraz jak walnąłem tego gościa niechcący, to nie będzie Zbyszek na mnie zły, bo to by było naprawdę nieprzyjemne, ale chyba dobra, lubi mnie.
Ale zaraz nie będzie! Już został wciry pierwsze, dobrze. Generalnie, problemem jest... Generalnie, możemy też zrobić sobie tutaj specjalne świąteczne itemy, w sensie narzędzia, ale do tego potrzebujemy diamenty. I normalnie diamentową motykę trzeba otoczyć w cukrze, nie? Jakby <laughs> wszystko dosłownie z cukrem dzisiaj jest tutaj związane. Ile mi dał żelaza? 5, bardzo dobrze, tak mi się podoba. Zróbmy sobie od razu wiadro i zróbmy nożyczki. I zaraz wam powiem, o co chodzi z tymi nożyczkami. Gdybym jeszcze gdzieś tutaj u góry na przykład znalazł owce, to zrobiłoby się już naprawdę ciekawie. Okej, mamy nawet śnieg, dobra, ze śniegu też coś można było zrobić, bodajże chyba nawet z lodu. Dobra, po kolei, po kolei. Halo, przepraszam, czy są gdzieś tutaj jakieś owce? Dobra, ale namierzyłem już no, cukier w każdym razie, więc chodźmy tam na dół. Co prawda nie ma tego zbyt dużo, ale no <laughs> musimy sobie jakoś z tym poradzić. Jest owca, dobra, dawaj ją! Pyk! Dzięki. Dobra, mam kolejny cukier. Elegancko, dużo tego. O, tu już jest dużo owiec, elegancko, tak mi się podoba. No i deszcz jeszcze lepiej. Dobra, ale mamy wystarczającą liczbę właśnie tej białej wełny. Wystarczy, że teraz ją sobie zabarwimy na czerwono, połączymy to ze skrzynką i powinniśmy dostać prezent. Wróćmy więc do wioski, <laughs> przy okazji się przespać. Okej, w końcu mamy dzień. Dobra, gdzieś tutaj powinna być jakaś skrzynka, nie? Tutaj chyba u góry, z czego kojarzę. Dobra, połączmy skrzynkę. Aha, czekaj, ja muszę jeszcze zabarwić sobie jakoś tą wełnę. Czekaj, jak to się teraz robi? Jak zrobię tak, dam barwnik. Nie, to tak nie działa. Potrzebuję dużo czerwonych kwiatków. Dobra, tutaj jest tego już dużo. Dobra, połączmy sobie to i zobaczmy, co nam z tego wyjdzie. Czerwona wełna, kładziemy tutaj i skrzynka do środka. I mamy prezent, dobra. Ja mogę go postawić? Okej. Netherite dostałem jeden. Jakby... Nie do końca teraz mi jest potrzebny, bo i tak nie mogę nic z niego zrobić. Ale za darmo to... Dobra, zrobię sobie żelazne narzędzia, wchodzimy do podziemi, potrzebujemy jeszcze diamenty i zaczniemy robić kozackie przedmioty. Pyk. Dzień dobry, mały człowieku. Ty patego, a ten tutaj owce cały czas trzymał, nie? Dobra, żelazny kilof jest. Można powoli śmigać, tylko daj mi jeszcze to żelazo, niech się przepali. O! Jak fajnie! Dawaj mi te ciuchy, to mi się podoba. Mam tylko jeszcze mały problem z jedzeniem, zauważyłem. Dobra, chodźmy w tamtą stronę, bo tam gdzieś widziałem, że był jakiś dół. Zobaczymy, może coś tam się trafi. Oby były diamenty, trzymajcie kciuki. Ja to sobie jeszcze jeden prezent otworzył, może coś lepszego mi wypadnie. <gasps> Wow. Ale to jest dziwny biom, dlaczego ja w ogóle w takim miejscu się urodziłem? To wygląda totalnie jak kopalnia, do której chcę zejść, ale najpierw zróbmy sobie jeszcze prezent. Dobra, i będzie to samo, czy dostaniemy coś teraz ciekawszego? W sensie... Okej, złoto. Ile złota? To się totalnie nie opłaca! No ale jest szansa, że któryś razem może dostaniemy diamenty, chociaż ja wolę chyba zejść jednak do podziemi.
Okej, ale tutaj w ogóle gdzieś są pod ziemi, bo jesteśmy na 18 poziomie, ja tak średnio tutaj widzę, żeby diamenty były na przykład. A mogło już być. To jest najdziwniejsza kopalnia, w jakiej byłem w życiu. Okej, tu możemy na dół zejść. Dobra, to jest strasznie niebezpiecznie. Dobra, ja bym se tu wlazł chyba gdzieś może na dół, bo tam to cię... Okej, dobra, już coś widzę, już mamy inne bloki powoli. Dobra, jest niski poziom i z pewnością będą diamenty. O nie, ej! Przepraszam bardzo, dlaczego tam jest ten do Wardena, no? Nie podoba mi się. Jak mi się Warden zespawnuje, to ja wychodzę. Tam zejść nie możemy, żeby mi się O, diamenty, o to chodziło! Żeby mi się ten Warden nie zespawnował nigdzie. Okej, to jest tylko jeden, proszę, ja potrzebuję przynajmniej dwóch! Najlepiej to milion. A! O! Idź sobie. Dobra. No nic, ja muszę tędy pójść zeskoczyć, dobra. Bo to, nic mi się nie dzieje generalnie. Ła! No co jest? No skąd? Zabierz mi ich stąd! Diamenty, czekaj! Nie bijcie! Poczekajcie, panowie, chwila, un momento, bo to jest ważna rzecz teraz. Znalazłem diamenty, czekaj, bo ja mogę sobie zrobić... Proszę więcej? Nie, trzy. Co ja teraz dostałem w głowę strzałami? Mamy trzy. Pytanie, co mam teraz zrobić? Czy zrobić świąteczny kilof? Myślę, że tak, to może być dobry pomysł. Czyli robimy sobie diamentowy kilof, z czego ja kojarzę. Okej, i połączmy sobie to tutaj i dobra, mamy kilof? Okej, czekaj, czekaj, co tutaj w ogóle się dzieje? Może bardzo szybko wykopać bloki, ale nic nie dropi? Czekaj, jak to działa? Wow. Wow. Ty, on normalnie je bloki, ten kilof. Tylko że to tak średnio mi cokolwiek daje, nie? Jakby ja potrzebuję więcej diamentów, a... <laughs> Myślałem, że będzie kopał chociaż większe kawałki całego ziemi.
2 hours later.
Dobra, można wychodzić, już ja mam totalnie jedzenia przy sobie i nie zrobię nic poza z dwoma, trzema może rzeczami z tych diamentów, żeby się zrobię... Jeszcze noc! Dobra, wyjdźmy stąd po prostu. Tędy! Nie do lawy. Okej, luksus, czy jesteśmy u góry? Genialnie. Wyrko i do spanka, ja muszę cały czas mięso zgniłe jeść, bo już nic mi nie zostało. Jakie potwory w pobliżu, jak tu nic nie ma? Ja pierdzielę, no nie prześpisz się, no. Dobra, chodźmy tam do góry, bo ja do czegoś potrzebowałem jeszcze lód, żeby sobie coś zrobić, więc dawaj, trzeba zebrać trochę lodu. I zrobimy od razu sobie motykę i resztę rzeczy tych diamentowych i następnie cukierkowych, bo to powinno coś mi dać w końcu konkretnego. Dobra, tylko cukru na razie starczy mi tylko na tą motykę, którą powinniśmy sobie zrobić, no właśnie. I to jeżeli będziemy klikali na sugarcane, powinno dawać nam cukier. Czekaj, zobaczymy, czy tak faktycznie będzie, bo tego cukru potrzeba strasznie dużo, a teraz nie mam skąd go brać na resztę rzeczy. No może nawet dobrze, że tak zrobiłem.
Jestem w stanie zebrać tak lód? Co się dzieje? Nie, nie jestem w stanie tak zebrać lodu. Nie podniosę go. Ła, ła, dobra, bo ja się zapadam w śniegu. Ups, głupi pomysł. Nie no, nie zbierzesz lodu, nie mam jak. Skąd miałbym go wziąć? Gdybym dostał z tego sadzonkę, z tego drzewa, to możemy sobie zrobić jeszcze świąteczne drzewko. I co może robić świąteczne drzewko? Czy Mikołaj nam przyjedzie jakby... Co się wydarzy? Jest, dobra, mamy jedną sadzonkę, nawet mamy dwie. Okej, potrzebuję do tego jeszcze dirt i potrzebujemy zrobić sobie... Mamy tutaj coś w craftingu pokazane? Nie, tak średnio, ale musimy zrobić sobie jeszcze w tym momencie doniczkę jakąś. Jak się doniczkę robiło? Okej, widzę. Z gliny. Co? Jeny, co się dzieje? Jak używam tego, to ja mam jeszcze... Boże, jakiej prędkości to niszczy. Teraz zejdźmy tam na dół, może jakieś krowy ubiję, będę miał chociaż coś do jedzenia, bo na razie to jest naprawdę tragedia. Okej, i widzę, że jest trzcina, więc dobrze, zaraz zobaczymy, jak to będzie działało. Pyk! Pyk! Pyk. Okej, co teraz się stanie? Jakiś... Co to jest? Ty, czekaj, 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 ten cukier jest, ale on się świeci. Ty, czy to jest po prostu zwykły cukier? Przepraszam bardzo. Tylko po prostu od razu zmieniony? No bez jaj. Ja naprawdę myślałem, że to da mi coś niesamowitego, a to dało mi to, co już w zasadzie miałem wcześniej. W sensie ja to mogę sobie sam robić, to po co mi to? Myślę, że tak nie do końca byłem grzeczny w tym roku, bo widzę, że od Mikołaja to ja dostaję same dziwne rzeczy. Teraz zróbmy sobie miecz. Candy Sword, co teraz zostałem? Proszę, daj mi coś ciekawego, bo <laughs> ja naprawdę to jakbym rózgę dostał w tym momencie. Ja serio, jeżeli teraz będę bił, to mam szansę na to, że zjem moba? Czekaj, co? Coś tak czuję, że to są najgorsze minecraftowe święta, nie? Dobra, daj mi glinę, zróbmy drzewko chociaż świąteczne, może wtedy dostanę coś ciekawszego. Jest tu gdzieś glina w ogóle? Tutaj nie, a może iść gdzieś indziej. Dobra, widzę glinę. Jak teraz z tego drzewka niczego ciekawego nie dostanę, nie? To ja po prostu się popłaczę. <laughs> Najgorsze święta minecraftowe, jakie były. Dobra, jak to teraz się przerabia na cegłę? Jakby... Nie tak, czekaj, ja to muszę przepalić po prostu chyba jako bloczek, tak? I dostanę cegłę? Dobra, coś się przepala, czekaj, zobaczymy, co z tego wyjdzie, a ja się przy okazji prześpię. Kolejny dzień zresztą za mną. Okej, czyli 3 cegły, mamy saplinga i mamy dirta, tak? Nie, nie mam dirta, to weź wykop dirta. A jak będzie to tylko element wystroju, nie? Ja nie wiem, po prostu wyjdę z siebie, stanę obok. Dobra, proszę, coś ciekawe. Mam, dobra. Doniczka, to drzewko i dirt po środku chyba. Okej. Codziennie będę dostawał prezent do otwarcia, okej. O! Fajnie. Mogę ten prezent dostać? Czekaj, czy jeżeli teraz się prześpię, to czy dostanę jakąś rzecz z tej choinki? Tak, dostałem. Ja po prostu po spaniu będę dostawał prezenty, tak za free. Super, dostałem szmaragdy.
Nie no, to jest jakieś nieporozumienie w ogóle. Gdzie ja trafiam? Dlaczego taki biom? Sprawdźmy, jakie rzeczy mogę dostać jeszcze od Mikołaja i czy to w ogóle miało sens cokolwiek tu robić. Gdy połączymy lód i TNT, to co dostaniemy? Czy to będzie... Okej, mamy TNT, które jest po prostu lodowym TNT. Jezu! Okej. To było totalnie głupie i bez sensu. Ale za to mamy śnieg, z którego można zrobić kolejną rzecz. Czekaj, czekaj, to ja widziałem jeszcze jakąś wyrzutnię śniegu. Co to będzie? Dobra, i teraz tak, jeżeli połączymy sobie śnieg, czyli damy go tutaj, tą wyrzutnię damy sobie tutaj na dole, damy żelazo w tym miejscu i wrzucimy sobie chyba hopper tutaj, to powinniśmy dostać Snowball Launchers i strzela on 34 śnieżkami naraz. Halo? Halo, dlaczego nie strzelasz? Czekaj, bo mam. Śnieżkę sobie wziąłem. To dalej nic nie daje. Czyli dalej nic nie mogę zrobić. Co za shit? To nie działa totalnie, to nic sobie nie strzela, tak jak śnieżki mam. No nie! A jak zrobimy sobie siekierę, nie? Z cukru, totalnie. Dobra, i zrób jeszcze łopatę z cukru. To może niszczyć po prostu całe drzewo, a... Co? Dobra, ta łopata wykopuje ewidentnie jakieś prezenty z podziemi i są to jakieś cukierki. Do czego one są potrzebne? Nie wiem. A ty ścinasz drzewo, tak? Rozumiem? A czemu tak wolno? A, dobra. Rozumiem. Super. A cukierki coś mi dają? O. To daje szybkość, a ten cukierek daje? Oślepienie, ale też szybkość. Ponoć możemy nawet jabłko zrobić sobie z cukru. Ale to jest co? Czekaj, co ono da? Aha, zwiększony skok. Super. Niesamowite. Jeszcze niby możemy połączyć to i to ze sobą. I coś powinniśmy dostać. Czekaj, jak to połączyć? A, to trzeba wypełnić lodem dookoła. Super, dobrze, że lód tak łatwo można w grze dostać. Okej, faktycznie coś dostałem. Jeżeli będzie pod tym przechodził mob, to dostanie. Co? Serio? Czekaj, bo to... I zombie. Uwaga. A. No dostał. Pamiętajcie o tym, że musicie być grzeczni, bo następnym razem dostaniecie taki shit, jak ja w tym momencie.